Dobrze, na stacji jest trochę głośno, więc muszę trochę głośniej mówić, ale może być też źle słychać. Jeżeli już kupiliśmy bilet, mamy to taką kartę, bądź też papierkowy bilet, bo też jest taka możliwość, ale te karty są tańsze, tańsze bilety. To kierujemy się do tych bramek. Musimy zeskanować wejście i zeskanować wyjście. Tu nam pisze, ile mamy na karcie. Przechodzimy i kierujemy się do tablicy informacyjnej, żeby sprawdzić, gdzie chcemy jechać. Tu akurat mamy trochę zajęte, idziemy do drugiej. Tak. I teraz tak. Jesteśmy na stacji Euston. Jesteśmy na stacji Euston i możemy jechać w różnych kierunkach, gdzie chcemy. Ja na przykład pokażę Ci prostą trasę, żeby pojechać do Leicester Square. Czyli tutaj, czyli to będzie raz, dwa, trzy, cztery stacje. Nieważne, ile stacji będziesz jechał, no pobiera pieniądze w pierwszej strefie tyle samo. Mogą być dwie stacje, cztery lub pięć. Jeżeli pojedziesz druga, trzecia, no to już może wziąć trochę więcej. Chociaż to mówię, to jest różnie. Trzeba to sprawdzić do końca. Czyli jesteśmy na Euston, jedziemy do Leicester Square i tam Ci pokażę właśnie, jak wyjść. Przy każdym wejściu i wyjściu musisz zeskanować swój bilet. Jeżeli nie zeskanujesz, pobierze Ci automatycznie 8 chyba 50 albo 8,60, jak gdyby za całą taką długą podróż. Dobrze, czyli zjeżdżamy na dół. Więc czasem są te bramki otwarte, ale nie warto nie skanować biletu. Zawsze trzeba go zeskanować na wejściu i na wyjściu, ponieważ jeżeli tego nie zrobisz, to pobierze Ci 8 funtów tam z haczykiem. Mi pobrało chyba kiedyś 3 razy, jak jeździłem prywatnie, ale tak to było. Czyli tu jest ta stacja. Przy każdej wejściu do danego pociągu jest informacja, tak? Gdzie te pociągi jadą. Widzisz, na górze jest napisane, jaka to jest linia, czyli to jest czarna linia, platforma pierwsza, platforma druga i pokazuje Ci, gdzie chcesz jechać. Czyli my jesteśmy na Euston i jedziemy do Leicester Square, czyli na tą stację, czyli musimy wziąć to wejście. Tak, z drugiej strony masz Victoria i North Line, czyli to jest druga linia, gdzie idzie trochę w innym kierunku, bo tu są jakby dwie linie czarne i po prostu możesz jechać w innym kierunku, tak? Czyli możesz jechać na Euston i na stację Bank lub London Bridge. Albo po prostu jechać Victorią na inne stacje, tak? Czyli jeżeli jesteś tutaj, to wszystkie te stacje, które są na dół, jak gdyby idą w tym kierunku. Znaczy może nie do końca, bo tu możesz jechać w prawo i w lewo, no ale to na stacjach trochę inaczej wygląda. Dobra, czyli dzisiaj dużo ludzi, no ale to normalne w Londynie. Czyli ja łapię czarną linię, platforma pierwsza, druga. No właśnie, platforma pierwsza i druga, czyli możesz jechać albo w jednym kierunku, albo w drugim, tak?
I teraz jak schodzisz do metra, zawsze są takie tablice, które pokazują, ile stacji zostało do pokonania, tak? I wtedy będziesz wiedział, czy idziesz w dobrym kierunku. Czy jedziesz w dobrym kierunku, no. Czyli widzisz, tu jest jedna tablica i jedzie w jednym kierunku, tu jest druga tablica i ten pociąg jedzie w przeciwnym kierunku. I też tutaj na stacji są rozpisane właśnie, gdzie jedzie. Widzisz, tu jest na przykład Euston i ten pociąg może jechać tutaj w tym kierunku albo w tym. No, w sumie w trzech kierunkach. Czyli tak. <clears throat> Czyli mnie interesuje ten pociąg, który właśnie odjechał. Czyli jesteśmy na Euston i jedziemy do Leicester Square i tam wysiądę i pokażę Ci, co jest dalej. Czyli widzisz, wszystkie stacje, które są niżej, to są jeszcze przed nami, tak, do pokonania. Więc można po prostu prosto widzieć. Czyli te stacje, które były już wcześniej, już ich nie widać. Widać tylko te, które będą do przejechania. Myślę, że to jest proste, tak? Tutaj też widać jeszcze tak. Tu zawsze na ścianie są też takie... Tu zawsze na ścianie są też jakieś właśnie informacje, że tu jest na przykład Euston stacja, tu jest wyjście, tu jest na przykład kierunek do Victoria Line i tutaj właśnie też jest wszędzie opisane, w którym kierunku można iść. Dobra, to tyle. Wysiadłem właśnie z metra na stacji Leicester Square. Jak widzisz, tutaj na górze też są takie właśnie wskazówki, gdzie możesz iść, czyli możesz się przesiąść do Piccadilly Line, czyli do takiej niebieskiej linii. I tam też są informacje, kiedy będzie kolejny pociąg i gdzie jest wyjście. Tutaj też. Dobra, czyli wychodzę z tej stacji, bo zaraz kolejny pociąg przyjeżdża i będzie trochę gorzej słychać. Tutaj widzisz, masz też tablice informacyjne, kiedy będą następne pociągi. On tutaj jedzie w dwóch kierunkach, więc są dwa rodzaje pociągów. Tak? Czyli tutaj widzisz też przy każdym wejściu, czyli tu jest wejście, przy każdym wejściu jest zawsze jakaś tablica informacyjna, na której stacji jesteś i które stacje są przed tobą. Tak, ja akurat wychodzę, więc kieruję się do wyjścia. Tak, tutaj mamy wyjście. No idę do góry i tak, tu jest na przykład też pociąg z przeciwnego kierunku. No i też możesz sobie po prostu zobaczyć, zawsze są te informacje. No i dużo oczywiście reklam. Metro jest bardzo ładnie opisane, bardzo prosto. Są po prostu strzałeczki, trzeba po prostu patrzeć cały czas na tablicę, raczej na ścianę, gdzie chcesz iść, w którym kierunku i zawsze wszystkiego dowiesz. Jak nie wiesz, to się można zapytać, bądź też są takie tablice informacyjne i będziesz mógł sobie też zobaczyć, tak? Mapy są praktycznie na każdej stacji. Czyli widzisz, tutaj też jest tutaj North Line i Piccadilly Line, czyli czarna i niebieska. Tu są wszystkie stacje. Tu jest pokazane, na jakiej stacji jesteś i w którym kierunku możesz iść, tak? Czyli możesz jechać w tym i w tym kierunku. Tu jest to samo, tak? Możesz jechać w tym i w tym kierunku. No i tu jest wyjście, tak? Czyli wychodzimy. Oczywiście nie we wszystkich stacjach jest metro, nie we wszystkich stacjach metra jest internet. Na niektórych jest, na niektórych nie ma. I tak to wygląda. Dobra, zapauzuję, pokażę Ci wyjście. Dobra, lecimy dalej z nagraniem. Czyli wychodzimy ze stacji. Pamiętaj, że trzeba zawsze odbić tą kartę. Tą kartę trzeba zawsze odbić. Nawet jak są te bramki otwarte, dobrze jest odbić tą kartę, ponieważ pobierze Ci powiedzmy tylko 2 funty czy 3, a nie 8. Ja tutaj daję, widzisz, pobrało 2,70, przechodzę i tylko 2,70 mi pobrało za to, że przejechałem te 4 stacje. Tutaj z tej strony są tutaj właśnie też bankomaty, ale tam są też właśnie takie, można powiedzieć, automaty, żeby kupić właśnie ten bilet, tak? Czyli mogę sprawdzić swoją kartę, jaki jest stan konta, teraz jest 12,75, pobrało mi tam 2,70 za przejazd, tak? No i ta sama sytuacja, jeżeli chcę doładować na przykład jakieś drobne coiny, wrzucam tutaj jakieś coiny, bądź też tutaj daję papierkowe i na przykład mogę mieć 7 funtów, więc daję piątkę i dwójkę i ładuje mi 7 funtów. Jeżeli chcę potwierdzenie, to daję potwierdzenie, no i płacimy. Bardzo prosta sprawa, tak? Dobra, więc ja kieruję się do góry. Oczywiście tu na tych stacjach jest bardzo dużo wyjść w różne strony, więc tam było jedno, drugie, tam są jeszcze inne. Ja wychodzę tu pierwszym lepszym i później patrzę po prostu, gdzie jestem na mapie i później patrzę, gdzie mam się kierować, tak? Mam nadzieję, że to Wam pomoże w podróży. Oczywiście później jeszcze Wam pokażę kolejne inne stacje, inne linie metra w miarę możliwości, żebyście wiedzieli mniej więcej, jak się poruszać. Będę po prostu nagrywał takie filmy, gdzie ja jadę i Wam będę pokazywał trochę Londynu, trochę innych miast. Oczywiście wideo nie będą mocno edytowane, będą takie spontaniczne, żebyście widzieli, jak to naprawdę wygląda, bez większych edycji. No, Londyn zakorkowany jak zwykle, wszystko stoi, normalna sprawa. No i tu są różne, no można powiedzieć centrum, tak? Różne sklepy, różne hotele, różne... No wszystko, tak? Dobra. Tak jak widzicie, tam jest jedno wejście, tam jest drugie wejście, tu jest trzecie wejście i tam jest jeszcze chyba kolejne. Także jest tych wyjść i wejść bardzo dużo z każdej strony. <clears throat> No.
Także tyle. Dobra, ja idę na kawę. Później coś jeszcze nagram. Pojedziemy gdzieś w jakimś innym kierunku i nagrywam kolejny wideo.